Siemano widzowie, dzisiaj znowu z Endermankiem. Jesteśmy na łódce.
Cześć, siemanko widzowie.
W ogóle drewno wyrosło, więc
O, a mój piesek ten. Właśnie nie mówiłem wam, ale mam tekstur. Chyba że to było na filmie, nie pamiętam.
było, było na filmie.
A tylko tak mówię, jakby ktoś nie oglądał tamtego filmu.
No bo był jeszcze wcześniejszy, mamy takie itemy, jakby co.
Ja mam wełnę.
Dobra, no to chodź Kamil.
Ja mam skórzaną zbroję.
Yy, nie wiem, gdzie jest ten end portal. Tu były znaki.
I znowu gram na padzie.
Nether Island tu jest. Yy, End Island. Kamil, chodź tutaj. Płyniemy łódką tam.
No. No.
Za mną płyń. Patrzcie, ostrość trzy na tym mieczu. Jak ma smok będzie perczował, to...
Ja nie mam żadnej ten, bo nie miałem ten.
Czekajcie widzowie, bo jedna rzecz dzwoni. I czy będzie... Jednego oka nam brakuje.
Okej, no to lipa.
Mam, mam.
A. A, bo tutaj...
Jest. Jest, poczekajcie widzowie.
Okej,
Odłożę na razie komputer. Okej, już jestem.
okay. Trzy, cztery.
Cztery. O.
Okej, nie, nie ma kilofu. A,
Ale rzeczywiście przydałby się kilof. To ja zrobię crafting.
ja mam chyba ten. W ekwipunku.
Masz?
Mam jakieś...
Zap-
Mam dynię, to podsadzę. Się dyniami, nie wiem po co, ale...
Mam kilof żelazny. Dobra, smok jest. Jest smok.
Okej, ja też.
Nie. Ej, marnuję strzały. Nie.
Ja umiem trochę.
Jest, dobra, trafiłem pierwszy. Ja może zabiję Endermany. Smok perczuje. Perczuje, perczuje, perczuje. Walnąłem go kilka razy. Jest dobrze. Nie. Walnął mnie. Dobra. Perczuję, perczuję. Nie, nie trafiłem go. Wszystkie?
Tak.
Dobra. O! Nie, ale blisko było. Dobra. Zabite.
A pracuję.
Perczuję, perczuję.
Nie, dostałem ten.
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj. Już prawie. Połowa H P mu zostało.
Nie. Nie.
Co? To powinno wyciągnąłem miecz, ale ten miecz ostrość trzy.
Deda.
Dodasz? Zjedz coś.
Nie.
Masz. Gdzie jesteś? Tu.
Płynę.
U. Nie.
Nie.
To szybko idź do mnie tutaj, dopłyń do mnie. Czemu Enderman się na mnie obraził?
Nie. Ej, kurczak wszedł do ten. Do łódki.
Nie, też się zabiłem!
Nie.
Najgorzej, szybko.
Kurczak wszedł do łódki i dwa. Nie możemy wsiąść.
No to płyń normalnie. Ej, najgorzej jak te itemy znikną. Twoje na pewno znikną.
O, szkoda. Nie. Muszę szybko odzyskać moje itemy.
Jestem.
Dobra. O, też jesteś? Szybko.
O nie.
Dawaj. Jestem. Smok kresu się tak regeneruje. O, rybki mam.
Rybki? Ej, to było przed niż się zabiłem, więc zostały.
No.
To moje?
O nie, jedno serduszko już mam.
A to są twoje?
Tak, to są moje.
Coś... A?
Twoich już nie ma chyba.
Nie.
Coś czuję, coś czuję. Marczu! O! Pół serduszka. Pół serduszka, pół serduszka.
O, są. Są moje itemy.
Ej, czemu go to nie bije? Co, nie można z łuku? Przenikają go?
Nie.
Mm, mm. Nie, nie. Nie, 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 nie. Yy.
Mi się... Nie, mi się tak laguje.
Smok. Dobra widzowie, no. No co tu dużo mówić, no po prostu nie mamy szans z tym smokiem. Żegnamy was. Cześć.